Kierujący pojazdem marki Volkswagen, jadąc od strony Zamościa w kierunku Lublina w miejscowości Krasne na drodze krajowej nr 17, zamierzał skręcić w lewo na teren parkingu. W tym celu zwolnił, a jadący za nim kierujący Skodą nie zachował bezpiecznej odległości, nie zdążył zareagować i uderzył w tył Volkswagena. Potem siła uderzenia przesunęła Volkswagena na przeciwny pas ruchu, po którym poruszał się kierujący Mercedesem. I tu doszło do zderzenia tych dwóch samochodów. W wypadku uczestniczył również kierujący Oplem, który poruszał się za Skodą i chcąc uniknąć zderzenia, zjechał do rowu. Volkswagenem kierował 34-letni mieszkaniec gminy Skierbieszów, Skodą 26-latek z Lublina, Mercedesem 49-letni mieszkaniec Zamościa, a Oplem 57-latek ze Świdnika. Z obrażeniami ciała do szpitala załoga karetki pogotowia przewiozła kierującego Oplem, natomiast kierowca Volkswagena do placówki Służba Zdrowia został przetransportowany przez załogę Lotniczego Pogotowia Ratunkowego. Policyjne badanie stanu trzeźwości wykazało, że kierujący, którzy brali udział w tym wypadku, byli trzeźwi. Na miejscu pracowały służby ratunkowe. Wtedy ruch na drodze krajowej nr 17 w miejscowości Krasne był zablokowany. Później odbywał się wahadłowo. Policyjna grupa dochodzeniowo-śledcza wykonała oględziny miejsca i pojazdów. Policjanci zabezpieczyli też ślady i przesłuchali uczestników. Aktualnie ustalamy dokładne okoliczności wypadku.